Kolejny raz z opóźnieniem, ale z wielką radością dzielę się z Wami refleksjami po spektaklu o Andrzeju Lepperze, o samoobronie, a właściwie to w ogóle o idei chłopskiego ruchu. Temat bardzo aktualny, choćby ze względu na obecne protesty. Spektakl Lepper będziemy wisieć albo siedzieć w Teatrze Słowackiego w Krakowie, scena przy ulicy Rajskiej w Małopolskim Ogrodzie Sztuki. Spektakl w reżyserii Marcina Libera. Doskonale pamiętam samoobronę i jej wdarcie się przebojem na salony polityczne. Doskonale pamiętam ten ruch i to, co się z nim wiązało, to jak żeśmy samoobronę wtedy, byłem wtedy licealistą, studentem, odbierali, jak żeśmy się trochę za samoobronę wstydzili i jak później było nam głupio, kiedy się jednak okazało, że mówiąc o lądowaniu talibów w Klewkach, Andrzej Lepper miał rację. Niejednoznaczna postać tego chłopskiego wodza i chłopskiego lidera wydaje mi się, że jednak w tym spektaklu nie została właściwie potraktowana, bo ten spektakl Marcina Libera to taki kolaż, mozaika, jakiś rodzaj dziwnego happeningu i performance'u, zlepek tekstów, z których są pamiętani posłowie samoobrony, ale także różnych tekstów kultury, różnych fraz dorzucanych, rozpisany na taki ośmioosobowy zbiór lepperów, bo każdy w tym spektaklu jest po trosze lepperem, po trosze inną postacią. Mamy bardzo wiele przedmiotów kojarzących się z wsią i z polityką jednocześnie, więc ta biało-czerwona scenografia, bardzo skądinąd dobra, biało-czerwone marynarki nawiązujące do barw samoobrony, do tych ich słynnych krawatów i apaszek. Do tego mamy jeżdżące mównice, mamy siano, mamy wysypywane na mapę Polski zboże. Wiele, wiele akcji. Mamy widły, którymi grożą nam aktorzy, zmierzając do nas, zmierzając do publiczności, ale jednocześnie mam wrażenie, że w tym całym kolażu, miszmaszu tekstów nie otrzymujemy żadnej głębszej prawdy. Pojawiają się tam momenty bardzo zabawne i to dobrze, że na spektaklu można się pośmiać. Pojawiają się bardzo poważne refleksje na temat tego, czy naród powinien przepraszać za pańszczyznę i czym ona była. Pojawiają się refleksje o tym, kto ma prawo mówić o tym, że jesteśmy z chłopstwa i kto ma prawo mówić o chłopstwie. Pojawiają się refleksje o tym, czy ta Nasza trochę młodopolska chłopomania to gdzieś nam jeszcze wciąż nie tkwi w sercach i jak brud za paznokciami, a jednocześnie z tego wszystkiego nie wypływa żaden głębszy przekaz. Ani nie przypomniałem sobie lepiej, jak ta historia powstania i upadku samoobrony przebiegała, ani tak naprawdę żadnych głębszych prawd, no poza tym może, że władza deprawuje, ale to jest tak oczywiste, że chyba nie wymaga takich teatralnych środków. Te 8 osób na scenie to są aktorzy znakomici i pomimo tego, że no mają trudne role w tym takim performansie troszkę teatralnym, to odnajdują się w nich bardzo dobrze, są bardzo przekonujący. Ciężko tutaj kogoś wyróżnić, ale chyba najbardziej zapadł mi w pamięć Wojciech Dolatowski. Chyba przy okazji 1989 zapomniałem go pochwalić, a to naprawdę znakomity aktor z tak niesamowicie plastyczną, wyrazistą twarzą, że zdaje się, że cała paleta emocji jest na niej do odmalowania po prostu od tak na pstryknięcie. Znakomita jest też Magdalena Osińska. Ona wciela się w rolę jednej z postaci, która była przyczyną upadku samoobrony, czy może źródłem, nie przyczyną, czyli Anety Krawczyk, tej kobiety, która no, opisała później swoją historię, że pracę w samoobronie można było dostać za seks z liderami. Tę historię też dobrze pamiętam, byłem wtedy na studiach, pamiętam, że jak usłyszałem o tym rano, to szybciutko kupiłem w kiosku przed WNS-em egzemplarz Gazety Wyborczej, gdzie ta historia była opisywana. No i mamy tutaj bardzo ciekawe studium takiej brutalności, studium znęcania się nad ofiarą, tylko że znowu w kontekście spektaklu, w kontekście takim politycznym nie wynika z tego zbyt wiele, no poza tym, że ludzie bywają zdemoralizowani. W takich błazeńskich kostiumach odwołują się aktorzy, odwołuje się reżyser, odwołują się twórcy do Stańczyka, zresztą teksty z Wesela pojawiają się wplecione w narrację tego spektaklu, ale chyba jednak to nie jest taka chłopska mądrość ukryta pod błazeńskim płaszczem. Przynajmniej dla mnie tej mądrości w tym spektaklu zabrakło. Z zarzutów jeszcze ten spektakl bywa momentami troszkę nadmiernie i niepotrzebnie wulgarny. Ja wiem, że to Samoobrona była jedną z inicjatorek brutalizacji języka politycznego w Polsce, ale jednak chyba za dużo tam pada, zwłaszcza w tych piosenkach zespołu Nagrobki, bo jeszcze na scenie mamy dwuosobowy zespół Nagrobki. Troszkę za dużo tych wulgaryzmów, jak na moje uszy. Nie są one tam aż tak uzasadnione. Ciekawe są układy choreograficzne. No rzeczywiście reżyser tutaj robił co mógł, żeby jakoś ożywić, żeby jakoś uatrakcyjnić nam podawanie tego tekstu. Znakomici są aktorzy, ale wciąż, jeżeli tekst nie domaga, jeżeli scenariusz nie domaga, jeżeli jest jakąś taką mozaiką teatralną, to ja takiej wersji teatralnej niestety nie kupuję. To nie jest dla mnie i wydaje mi się to troszkę przerostem formy nad treścią, troszkę zbyt happeningową wersją opowieści, która chyba jednak zasługuje na to, by potraktować ją troszkę poważniej i troszkę głębiej, zwłaszcza że jak echo to wszystko do nas wraca. Czy samoobrona została tutaj sportretowana nadmiernie dobrze, czy nadmiernie źle? Troszkę żeśmy się o to spierali z osobą, z którą ten spektakl oglądałem i nie doszliśmy do jednorakich wniosków. Ja uważam, że trochę nadmiernie dobrze, to znaczy usprawiedliwiono wiele ich działań. On uważa, że nadmiernie źle, że właśnie tak topornie, brutalnie, jako postaci, które sięgają po te ideały patriotyczne i ideały religijne, tylko i wyłącznie do swoich osobistych, partykularnych, politycznych interesów. W sumie pewnie prawda leży gdzieś po środku, ale przede wszystkim mam wrażenie, że tego spójnego portretu, takiego właściwego, który by nam coś o tej partii, o tym ruchu chłopskim powiedział, tutaj w tym spektaklu po prostu zabrakło. I ten obrazek, który się wyłania, momentami ciekawy, momentami zbyt agresywny, tego jednak nie zastąpi. Nie był to więc najlepszy spektakl, jaki w ostatnim czasie oglądałem, ale na wiele jeszcze dobrych spektakli w tym roku czekam. Na pewno będę je recenzował, także zapraszam serdecznie, by mnie oglądać na YouTubie i Facebooku, by mnie na Facebooku także czytać. Zapraszam także na moją stronę internetową www.kulturalnykonferansjer.pl, gdzie wszystkie te recenzje, zarówno w wersji wideo, jak i tekstowej, można znaleźć. Polecam się Państwu. Jarosław Ciszek. Wszystkiego dobrego.